Swoje!
Teraz będą bardzo ciekawe walki, ponieważ kategoria ciężka to nie są to zapaśnicy, rasowi prawdziwi zapaśnicy.
Czas! Ustawiasz!
Jeden w stylu klasycznym walczy, drugi w stylu wolnym, także będzie zapewne.
Ustawiaj, Paweł, ustawiaj! Twoja robota, Paweł, ustawiaj! Brodę ściągnij! Brodę ściągnij! Pierwszy jesteś, Paweł, pierwszy!
Wewnętrzny.
Uważaj na low kicki, uważaj na te low kicki! Pierwszy klep! Tak!
Wycofaj no, nie. Do klatki, tak jest.
Odwracaj go! Pierwszy biodrami dociskaj!
Rzut, rzut, rzut.
Nie, nie, do nogi, Paweł, do nogi!
Ja tylko dopowiem, że pomimo tego, że skończyli swoje kariery jako, jako zapaśnicy czynni walczą w oldboyach i jeden z nich, ten w opasce trykocie niebieskim, to jest aktualny mistrz Polski oldboyów, a w trykocie czerwonym wicemistrz Polski oldboyów.
Do nogi! Balans, balans! Balans, Paweł, balans! Ustawiasz, ustawiasz! Paweł, balans, tak! Tak! Pracuj!
Rękę wyżej.
Pracuj!
Ręce wyżej.
Kończy low kickiem!
Chodzisz. Nogi obijaj.
Kończy low kickiem, jak się odsuwa! Patrz, jak ma ręce!
Tak jest.
Jak ma skracać? Jak ma skracać? Tak! Tak! Tak jest! Balans, nisko biodra!
Trzymaj to teraz.
Nisko biodra! Dociąg! Włazisz kamerę, trenerze. Spokojnie! Tak, kontrola!
Dopracuj to do końca, dopracuj to.
Tak! Bardzo dobrze! Spokojnie, Paweł, twoja pozycja. Tak.
No na razie delikatne rozpychanie przeciwnika.
Spokojnie, prostujesz się, obijasz, tak jest!
Pracuj tą nogą, pracuj tą nogą.
Tak jest! Nie daj! Blisko łokcie, dobrze! Krótkie strzały z łokcia, tak! Zrywasz, tak, tak! Cały czas, cały czas!
Nie czekaj, nie czekaj.
Dopracuj go do ściany, tak jest! Uważaj na rękę! Łokcie, bo... Tak, łokcie przy sobie!
Panowie, przypominam, że również mamy tutaj ostrzeżenia za unikanie walki.
Nie dawaj sobie wybrać ręki! Uważaj, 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 Paweł! Tak, robisz swoje, pracujesz tak, uważaj na tą rękę, żeby się nie spychał!
Punkt dla zawodnika w opasce niebieskiej, ponieważ zawodnik w opasce czerwonej przyklęknął w czasie akcji, nie dokończył w tym momencie drugi punkt, zakończenie walki.
Łokcie do siebie! Do siebie! Tak, dobrze skręcasz! Jak otworzy, przechodzisz! Jak otworzy, przechodzisz, uważaj, żeby się nie podbijał do nogi!
Bardzo szybka, szybciutka
Tak! Uważaj na ręce, tak, przechodź, pięknie!
Zwycięża zawodnik w opasce czerwonej.
Pięknie, biodra nisko! Dociągaj się!
Niebieskiej, przepraszam.
Tak, to mogę! Tak, tak! Tak jest, trzymaj, trzymaj! Dobrze, barkiem na brodę, tak jest! Kontrola, Paweł! Kontrola! Pięk, spokojnie, ręka przed głowę! Ręka przed głowę!
Słyszysz? Odsuń głowę od klatki. Odsuń głowę od klatki.
Ręka przed głowę! Nie na pałę!
Szanowni Państwo, tutaj w regulaminie Polskiego Związku Zapaśniczego jest przewidziana zawsze na koniec walka w kategorii Open, czyli zwycięzca z kategorii lekkiej i zwycięzca kategorii ciężkiej walczą razem właśnie w tej kategorii Open i jest to zwykle ciekawa walka.
Biodra nisko! Uważaj! Biodra nisko, Paweł, tak, dociągasz się do chłopa! Nic tam nie uważaj, to rozłóż mu głowę pod siebie, schowaj od niego! Głowę pod siebie schowaj!
Zdarzało się, że zawodnik lżejszy nawet wygrywał z tym cięższym, także za momencik będzie ta walka w kategorii Open.
Żebyś nie odbił od klatki, uważaj! Ty kontrolujesz pozycję!
Wysuń się. Odbij się od klatki.
Masz minutę dwadzieścia, Paweł, pracuj nad tym! To jest twoja robota, Paweł!
A jeśli się Państwu, Państwu podobają zapasy plażowe, przypominam, że cały czas trwają zapisy jeszcze do kategorii amatorskiej.
Uważaj, żeby nie odbił, tak? Zachodź sobie go spokojnie, zachodź! Dobrze, pięknie masz! Zachodź, zrywaj i zachodź! Zrywaj, zrywaj to i próbuj na to się, tak, tak!
Nie wystartować może tak naprawdę każdy.
Tak jest! Izoluj rękę! Biodro nisko! Biodro nisko!
Model, wkręć się pod niego.
Tak, pięknie, kontrola! Masz rękę, sam ci ją podaję!
Lewa ręka z drugiej strony.
Sam ci podaję!
Lewa ręka z drugiej strony.
Tak, sam ci ją podaję, dobrze!
Tak jest, kontrola brody, bardzo dobrze.
Rewersuj to teraz.
Uważaj, żeby się nie odbijał od ściany. Tak, próbuj na dosiad wchodzić, Paweł, próbuj na dosiad. Spokojnie, nie na pałę, robi miejsce sam czasami, spokojnie, metodycznie.
Proszę Państwa, za momencik zaczniemy walkę w kategorii Open.
Uważaj, żeby nie odbijał.
Kategoria ciężka Krzysztof Czerczak.
Tak, zaciągaj to nogi, uważaj, żeby nie odbijał od ściany teraz.
Zwycięzca tej kategorii, zwycięzca kategorii lekkiej Mariusz Furgał.
Ma nogi na ścianie, Paweł.
I rozpoczynamy walkę.
Uważaj. Jak co to dźwignij, jak co to dźwignij.
Kręcaj się, bo masz mało czasu teraz już.
Dobre, kontrola, Paweł, pięknie. Masz pół minuty, pół minuty masz, kontroluj. Tak, próbuj przechodzić, masz pół minuty. Dociąg, przechodź kolan, przechodź, przechodź, tak, biodra nisko, głowa pod siebie. Ściągnij go łokcie. Tak, mocno, mocno, mocno i próbuj atakować tą rękę.
No i ciekawe, jak zdecyduje sędzia.
Atakuj tą rękę. Masz koniec, atakuj tą rękę.
To była kontra i musimy wspomóc się sędzią.
Tak, ładuj, ładuj. Jeszcze popraw, popraw.
Nie, nie, sędzia tutaj podejmie decyzję, ponieważ była akcja zakończona tak naprawdę kontrą.
Jeszcze, jeszcze. Na co czekasz? Tak jest, tak jest.
To jest sytuacja sporna. Ja myślę, że możemy rozegrać drugą rundę.
Walka numer dwadzieścia, Górski Damian, Lapus Michał.
Proszę Państwa, dla rozstrzygnięcia tej walki zrobimy drugą.